Słoneczko świeci, a tak wygląda Izabela w pracy. Wysyła właśnie castingi. I po co ty to wysyłasz?
Tak.
Przecież i tak nikt tego nie ogląda. Tam jest wszystko ustawione już.
Mówisz?
Pewnie, że tak.
No to chociaż żebym miała taką, wiesz, e, nie, zajęć to ja mam dużo, mój drogi.
Zajęcia masz.
E, żebym miała tylko takie, że e, może coś zrobiłam, tylko czekaj. Coś mi tutaj...
Aha, czyli to robisz w ogóle tak dla siebie bardziej niż żeby wygrać te castingi, prawda? Powiedz.
No, dla, no, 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 zawsze wszystko robisz chyba dla siebie, tak? A jak wygram, no to chętnie przytulę parę groszy. No,
No właśnie, więc ja cię wspieram, bo robimy oczywiście to dla hajsu.
no oczywiście, no a, a pracuje się... Dlaczego? Pracuje się...
Dla przyjemności, moja droga, dla przyjemności, nie dla rachunków.
Dobrze, ale ja, to też mi sprawia przyjemność, ale zaraz, to mi sprawia przyjemność, że nagrywam castingi, a jak jeszcze dostanę za to pieniądze, to jeszcze będzie podwojona przyjemność. Ludzie mają taki, że idą do pracy i dostają za to pieniądze, a ja nie zawsze dostanę za swoją pracę pieniądze.
A lubisz swoją pracę?
Bardzo, bardzo.
No ale jak nie masz hajsu, to po co ją lubisz?
Ale ty masz. <laughs>
Nie, bo my jesteśmy wychowani właśnie w kulcie
A ja jestem, a ja jestem bardzo w kobiecej energii, że czerpię z mężczyzny. <laughs>
hajs czerpiesz, tak? To młodszego sobie znajdź albo jakiegoś bogatszego, a nie tutaj.
Słuchaj, ja, ale co ty w ogóle gadasz takie bzdury? Jesteśmy ze sobą ponad trzydzieści lat. Więc o co ci chodzi?
I co? I mamy wspólne konto.
Ja mam swoje i mamy i, i razem mamy jedno, nie?
Aha, czyli ty masz jeszcze jakieś konto swoje.
Wspólne. Uh-huh, uh-huh.
O ty cwaniaro. I tak trzeba, i tak trzeba.
Także tak, wiesz, nie mów.
Kobiety muszą się zabezpieczać, moi drodzy.
Ale przecież ten, e, chyba, chyba fajnie jak, e, a zresztą może mi się nie chce.
Co jest fajnego?
Ty, o właśnie, ty, ty coś fajnego mówiłeś, że kobiety się muszą zabezpieczyć. Gdzieś to miałam i teraz nie wiem gdzie.
Nie, bo my jesteśmy wychowywani w kulcie, że trzeba pracować.
Dopiero to wypełniłam wszystko.
Najpierw się uczyć, ucz się i ucz się, dziecko, ucz, będziesz mieć dobrą pracę.
Tak, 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 tak.
Zobaczcie, ona się nie uczyła, a co tutaj
A nie, no mam to wszystko, dobrze. Co się nie uczyłam?
castingi se wysyła.
Ja się nie uczyłam?
No co?
Gdzie ja się nie uczyłam?
No co, po szkole średniej gdzie poszłaś? Rodzić dzieci, zamiast iść na studia.
Ale później, ale później skończyłam studia w kierunku na Akademii Medycznej, w kierunku, na, no, yy, nie na Akademii Medycznej.
Nawet nie wiem jaki, jaki kierunek kończyła.
Kuźwa, no bo to nie, no bo to było, Boże, kosmetologię.
Kosmetologię na Akademii Medycznej. No dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze ja to powiedziałam, no.
Julka szła do pierwszej klasy, a ty szłaś na pierwszy rok studiów. Już ci się tak namieszało w tym głowie. Nie, już skończ te castingi, bo to, te castingi cię ogłupiają.
Skończyłam kosmetologię i to mi sprawiało wielką przyjemność, mój zawód kosmetolog.
Ogłupiają cię te castingi.
A teraz mam, jestem,
<laughs> Zawód influencer, castingowiec, aktorka.
a teraz jestem freestylem. To się nazywa freestyle.